Studio działa na rynku od 2005 roku i ma na swoim koncie produkcję dwóch autorskich gier: Necrovision i Necrovision Lost Company. The Farm 51 posiada dwa oddziały w Gliwicach i w Katowicach, zatrudniając około 40 specjalistów od produkcji gier komputerowych. Obecnie The Farm 51 skupia się na realizacji autorskiego projektu Adventurer oraz gry dla wydawcy Nordic Games, będącej odświeżeniem hitu sprzed lat.
Projekt Adventurer to szybka gra akcji osadzona w stylistyce klasycznego kina przygodowego. Unikalnymi elementami charakterystycznymi dla naszego projektu jest miks elementów akcji i eksploracji. To właśnie te dwa elementy są kluczowe i charakterystyczne dla kina i filmu przygodowego, które chcemy oddać w formie cyfrowej adaptacji interaktywnej gry komputerowej.
Esencją każdego FPS-a jest walka, w której używa się różnorakich broni, pokonuje się wielu ciekawych przeciwników. W naszej grze gracz może nie tylko strzelać, ale wykorzystywać fragmenty otoczenia, pułapki do eliminacji przeciwników.
Oczywiście mamy wiele rodzajów broni, ale to nie wszystko, ponieważ pracujemy nad różnymi ciekawymi elementami ekwipunku, w tym nad kompasem, który pozwala znaleźć skarby poukrywane na wszystkich poziomach. Ale to nie wszystko, bo żeby kompas zadziałał, trzeba wpierw odnaleźć mapę. Notatnik jest bardzo istotny, ponieważ dzięki niemu możemy dowiedzieć się, jak uniknąć śmiertelnie niebezpiecznych pułapek albo jak rozwiązać czasami dość ciężkie zagadki pozostawione przez starożytne, dawno już wymarłych inżynierów.
Do produkcji tej gry kupiliśmy silnik Unreal Technology, który jest bardzo kosztowny, ale dzięki niemu możemy skupić się na tworzeniu samej gry i ograniczyć ilość pracy wkładanej w rozwój technologii. Jednocześnie dzięki temu silnikowi wiemy, że gra będzie wyglądała świetnie na wszystkich platformach, na których planujemy ją wydać. Mamy stały dostęp do studia Motion Capture, współpracujemy z profesjonalnymi scenarzystami, muzykami, aktorami.
I wierzymy, że dzięki temu nasza gra i od strony technologicznej, i od strony budowania emocji będzie jedną z najciekawszych gier w swoim gatunku.
Oczywiście to nie jest wszystko, nad czym pracujemy. Przygotowujemy również inne narzędzia, które będzie można wykorzystywać w trakcie gry, ale myślę, że o tym opowiemy niebawem.
Naszym celem jest, aby każdy fan FPS-ów oraz kina przygodowego bawił się znakomicie, grając w Adventurera. To, co my chcemy zaproponować, jest w jakimś kontrapunkcie do Uncharted czy do Tomb Raidera, ponieważ my chcemy stworzyć grę Action Adventure, która będzie właśnie FPS-em, prawda? Czyli będzie nośnikiem tych emocji, tego fanu z grania, która jest przedstawiona w świecie gry jako z perspektywy oczu bohatera, prawda? Więc już to samo w jakiś sposób nas oddziela i powoduje, że granie w naszą grę jest już inne.
A tutaj brakuje mi w tym jeszcze elementów zręcznościowych.
My tego chcemy uniknąć, prawda? Bo jumping puzzle większość osób frustrują, prawda? Niektórzy to kochają, ale jednak jeżeli chodzi o gry FPP, czyli FPS-y, to wszyscy bardzo marudzą na przeskakiwanie po jakichś półkach, prawda?
A Mirror's Edge?
No tak, ale jakby design całego Mirror's Edge'a jednak polegał na tym, że mamy ten parkour i biegamy i skaczemy. Jednak design naszej gry opiera się na cyfrowej adaptacji filmu przygodowego. Tam jest troszeczkę tego elementu, ale tym naszą odpowiedzią na ten element jakby taki bardzo eksponowany w grze jest nie robienie jumping puzzli w FPS-ie, a dodawanie właśnie pułapek. I te pułapki są jakby takim zastąpieniem tego skakania, które jest w Tomb Raiderze, to u nas jest więcej właśnie eksploracji i unikania pułapek, znajdywania skarbów. Historia kręci się wokół tego, że przed tysiącami lat spadł na ziemię meteoryt gdzieś w okolicach Antarktydy. Ten meteoryt zawierał w sobie bardzo specyficzne związki chemiczne, które dają pewne właściwości. Później to, czym stał się ten, czym tak naprawdę jest ten meteoryt, właśnie o tym jest to story, dlatego tego nie chcę do końca tutaj zdradzać. Natomiast naziści i rosyjscy agenci, którzy poszukują tego artefaktu, wierzą, że daje on nieśmiertelność lub przedłuża bardzo, no, lub powoduje, że stajemy się długowieczni, że jesteśmy dużo dłużej w stanie żyć. I to jest w pewnym sensie takie big question, które chcemy zawrzeć gdzieś w backgroundzie tego story, prawda? Co by było, gdybyś był nieśmiertelny, prawda? Co by było, czy rzeczywiście warto byłoby być nieśmiertelnym, bo kolejne jakby kawałki historii i historii tego artefaktu oraz posiadacza tego artefaktu, które znajdujemy podczas gry, odsłaniają coraz bardziej szczegóły jego historii, prawda?
Ale to możemy liczyć na jakąś dorosłą opowieść z wątkami trochę psychologicznymi, dającymi do myślenia, czy jest to kino nowej przygody po prostu?
Chcemy, żeby gracz się przy naszej grze fajnie bawił i luzował, natomiast chodzi o to, że chcemy zawrzeć coś głębszą jakąś ideę, prawda? Tam, więc ogólnie nasz bohater rzuca czasem w sarkastyczne trochę teksty, czasem z przymrużenia oka, prawda, traktuje życie, jednocześnie niejednokrotnie no, ma trochę szczęścia i wychodzi z opresji nie dzięki swoim umiejętnościom, ale dzięki temu, że miał farta i tak dalej.